Witaj na naszym kanale. Nazywam się Sylwia i pracuję w Autenti jako Product Specialist. W dzisiejszym nagraniu powiem Ci, jakie są rodzaje podpisów elektronicznych. Zaczynajmy! W Autenti obsługujemy wszystkie trzy rodzaje podpisów elektronicznych, które funkcjonują w biznesie i co ważne, regulowane są przepisami prawa europejskiego. Bazowy podpis elektroniczny, nazywamy go e-podpisem Autenti. Zaawansowany podpis elektroniczny, mówimy o nim zaawansowany e-podpis Autenti oraz kwalifikowany podpis elektroniczny. Czym się różnią? Jakie dokumenty z nimi podpiszesz? Przyjrzyjmy się bliżej temu zagadnieniu. E-podpis Autenti pozwala na złożenie oświadczenia woli w formie dokumentowej. Jest wygodny, chmurowy i podpiszesz nim większość dokumentów i umów w obrocie gospodarczym. Zaawansowany e-podpis Autenti podnosi poziom bezpieczeństwa procesu podpisywania dzięki weryfikacji tożsamości podpisującego, która odbywa się w pełni online. To idealny wybór, gdy zależy Ci na szybkim uzyskaniu podpisu kontrahenta przy jednoczesnym potwierdzeniu jego tożsamości. Najprościej rzecz ujmując, podpisujący dokument, zanim złoży pod nim oświadczenie woli, musi się zidentyfikować za pomocą dodatkowych metod, np. wideoidentyfikacji. Kwalifikowany podpis elektroniczny to podpis równoważny własnoręcznemu, przeznaczony do podpisywania dokumentów, które dla swojej ważności wymagają formy pisemnej. Podpiszesz nim niemal każdą umowę cywilnoprawną, szczególnie takie dokumenty jak sprawozdanie finansowe, umowę leasingową czy umowę pośrednictwa nieruchomości. Takich dokumentów jest stosunkowo niewiele, ale zgodnie z przepisami prawa wymagany jest kwalifikowany podpis elektroniczny pod rygorem nieważności. Kwalifikowanemu podpisowi elektronicznemu poświęciliśmy w Autenti wiele odrębnych materiałów. Pamiętaj, wszystkie te podpisy znajdziesz na platformie Autenti. Nie zwlekaj, załóż konto i podpisz dokument wybranym podpisem elektronicznym już teraz. Chcesz wiedzieć więcej na temat wybranego podpisu? Obejrzyj kolejne filmy z serii Akademia Autenti lub zajrzyj na naszą stronę www.autenti.com.